Murawy kserotermiczne są siedliskiem półnaturalnym i żeby utrzymać swój otwarty charakter, potrzebują użytkowania. Specyficznego użytkowania przez człowieka, najczęściej jest to wypas czy właśnie jakieś tam koszenie, wypalanie. Jeżeli tego użytkowania zabraknie, murawy kserotermiczne zaczynają zarastać, zaczynają zarastać krzewami, drzewami. W przypadku muraw bardzo często są to niestety gatunki bardzo inwazyjne, często jest to robinia akacjowa na przykład, kolcowój, mahonia, jakieś takie gatunki nie należące do naszej flory polskiej. Często ich usuwanie jest bardzo trudne, po wycięciu one odbijają z korzeni, odrastają, więc te wycinki trzeba stosować tak naprawdę wielokrotnie. Wycinki takie zazwyczaj robi się na jesieni, a to ze względu na, na to, żeby po prostu tej murawy nie zniszczyć podczas wycinek. No, jak widać to w tle. Takie prace związane z wycinką drzew na murawach często no, są takie bardzo ingerujące w murawę. Bardzo dużo gałęzi na murawie leży, bardzo dużo drewna. No po prostu gdybyśmy to wykonywali w sezonie, ta murawa mogłaby ulec zniszczeniu. Cały materiał wycięty, wycięty z murawy, gałęzie, krzewy, trzeba z nich usunąć, ponieważ takie resztki, które zostałyby na murawie, na pewno zaczęłyby gnić, no i po prostu tą murawę by użyźniły, a murawy kserotermiczne z natury są raczej siedliskami ubogimi. Tuż po wycince to miejsce wygląda jak prawdziwe pobojowisko, natomiast za kilka lat, jak wprowadzimy tutaj wypas owiec, zamieni się w pięknie kwitnącą murawę kserotermiczną.